Czy to wjazd do tunelu? Ano nie, to po prostu pusta przestrzeń w filarze, w podporze wiaduktu kolejowego na linii Kłodzko-Wałbrzych. Ale możemy zauważyć, że konstrukcja jest bardzo podobna, zbliżona do przekroju tuneli. To wynika oczywiście z mechaniki pracy takiego obiektu. Są to dwa łuki paraboliczne, czyli tak de facto są to dwie parabole. Stosowano albo klasyczne łuki kołowe, albo właśnie takie łuki paraboliczne. Tak jak właśnie w tym przypadku. Dlaczego? Ano z uwagi na to, że przy takim układzie rozkład sił działających na ten otwór jest jak najmniejszy. Stąd takie właśnie rozwiązanie. W górnej części mamy inne puste przestrzenie odciążające między innymi budowlę.